Hejka, dzisiaj pogramy sobie w Hide or Die i zobaczymy, jak nam pójdzie. Stawcie łapkę w górę i subskrypcję i zapraszam do oglądania. No dobra, zaraz sobie zaczniemy tutaj pierwszą rundę. Zagłosuję może na kemping. Zobaczcie, będziemy, uwaga, uwaga. Jesteśmy ukrywaczem, więc no nie tym razem, ale ukryjmy. O kurde, jaką jestem lodówą, ty. No dobra, trzeba się... O kurde, dobra, jeszcze go... O nie. Boże, jesteśmy samymi przypałowymi rzeczami. Dobra, zmienimy się tutaj w kłodę drewna i spróbujemy się gdzieś ukryć. Na start może ukryjemy się tutaj. Nie widzę O, widzę szukającego. Szukający jest teraz tam. Póki ona szuka tutaj i mamy tylko jednego szukającego, no to mogę pobiegać troszeczkę po mapie. Okej. Nie powinna mnie tutaj złapać. Też jak widzicie, jest dużo ukrywających się, więc na razie chillera. Na razie sobie pobiegamy. Boję się, że nad nią wpadnę, ale nie powinno tak być. Przynajmniej nie teraz. O kurde. O kurde, jest niedaleko. Dobra, możecie napisać w komentarzu, czy już to graliście i chcielibyście więcej odcinków z tego typu trybów, czy raczej niekoniecznie. A tymczasem biegam jeszcze tutaj, bo nie widzę, żeby jej dobrze szło. O kurde, dobra, jest za nią. To może za nią pobiegamy. Zobaczymy, co robi. Uwaga, uwaga. Staniemy sobie tutaj. Dobra, dobra. O kurde, dobra. Dobra, raczej nie powinien mnie nikt tutaj przyuważyć. Jak się nie ruszę. Mamy giga przypał. Dobra, iść, iść, uciekam, uciekam. O nie. O nie, no dobra. Dobra, lipnie nam poszło, no ale dobra. Poszukamy sobie tutaj innych szukających. Rozejrzyjmy się. Może gdzieś tutaj będzie jakiś... O kurde, może tu. Drzewem chyba nie może być.
Nope. Hello there.
O kurde, widzę. Iść, iść, nie uciekaj mi, nie uciekaj mi, zabiję cię. Ma lipę. Dobra, Essa, udało się. Mamy tutaj jednego gracza. Z głowy. Zobaczmy tutaj wszystkie inne rzeczy w domu. Wszystko sobie tutaj poniszczę. A nuż widelec. A nuż widelec tutaj się okaże, będzie gracz. No niestety nie. No dobra, zobaczymy sobie tutaj kabinę. Tu jakaś typiarka już szuka, no to może pójdziemy gdzieś indziej. Może to? Nie. Dobra, widzę, że wszyscy są tutaj na górze. To zaraz sobie tam pobiegnę. O ile nie zeskoczą zaraz na dół, bo też się tak może zdarzyć, więc... Okej, okej, zeskoczyło. Nie widzę <laughs> tego, o nie, przepraszam. Dobra, widzę. Jak to się stało? Może mi ktoś powiedzieć, jak to się stało? Masakra. Dobra, idziemy jeszcze raz na górę. Zostały 2 sekundy. No, poszło nam zdecydowanie źle.
No ale może w drugiej rundzie pójdzie nam lepiej. Tutaj widzę, że jeszcze ludzie zostali na górze. No trzeba było iść. <laughs> Generalnie trzeba było iść, z tego co widzę. No ale cóż. No dobra, przed nami, kochani, druga runda. Mamy tutaj jakąś mapę świąteczną. W sumie ładna, bo ani razu na niej nie grałam. Uwaga, jesteśmy ukrywaczem. No dobra. Jesteśmy wielkim lizakiem. No dobra. Trochę lipny pomysł. Zmienimy się tutaj w kamień. To jest chyba taki kamień rożek. Taki kamień, wiecie o co chodzi, kamień lód. Okej, szukając jest tutaj. Stajemy sobie tutaj. Na start. Kurde, no co ty? O nie! Poszło nam giga źle. Chyba nas widziała. <laughs> No dobra. Dobra, dobra. Spokojnie. Na mojej warcie tutaj ludzie się... Tutaj, o, mamy jeden.
Nope.
Uwaga.
Nope.
Tu. Może być tu.
Nope.
Może być tu tutaj. Może być prezent.
Nope.
Nie. Żelek. Kurde, ja mogłam być żelkiem. Ten żelek to generalnie był lepsza opcja. No nic. O kurde, dobra. Mamy lipę, bo nie widziałam dokładnie, gdzie tutaj są jacykolwiek chowający się. No idę jeszcze tu zobaczę.
Nope.
Wagon.
Nope.
Ale wątpię. Kurde. No dobra. Zostało jeszcze 6 ukrywaczy, więc nóż widelec uda nam się tutaj kogoś złapać. Musimy poczekać na kółeczka, aż nam pokaże ukrytych. I wtedy będziemy mogli kombinować chyba dalej. Wejdę sobie tutaj do domu. Dobra. Widzę, kurde, jak zawsze wychodzę, to ani razu nie udaje mi się złapać. Niesamowite to jest. O, widzę tutaj krzaczka. Ja go spróbuję rozwalić. No widzę cię, gościu. No niestety. Nie na mojej warcie. Dobra. <laughs> Jak czeka jeszcze, aż ją zabiję. Giga fajnie, giga urocze. <laughs> Chyba widziałam, jak ten prezent się rusza. Albo i nie. No cóż. Zostało nam jeszcze... O dobra, widzę. Widzę ją. No i już jej nie ma. A, bo one się odnawiają, te rzeczy. Dobra. Ja myślałam, że to jest tak, że... Okej, lizak. Chodź tu, panie lizaku. Essa, mamy cię. Mamy cię. Dobra, zostało jeszcze dwóch ukrywaczy. Sobie zobaczymy. Musimy poczekać, aż nam pokaże tutaj ukrytych. Kurde, kurde. Tutaj wszystkim idzie chyba lepiej ode mnie. W następnej rundzie ostatniej skupimy się raczej na O, widzę ją. Jest tam. Skupimy się raczej na chowaniu się.
niżeli na szukaniu. <laughs> Bo tutaj, żeby nam się troszeczkę udało dłużej pochować się. Bo jak widzicie, tutaj ani razu nie udało nam się dotrwać do końca. Natomiast mamy tutaj, jak widzicie, że przeszliśmy aż 337 kroków, więc tutaj jesteśmy wyróżnieni, przynajmniej tyle. No dobra, w ostatniej rundzie na szczęście jesteśmy tutaj ukrywającym się. Możemy się tutaj jeszcze odkuć złej pasy. Zobaczymy. Na razie schowamy się tutaj, no bo wydaje się to być całkiem rozsądne miejsce. Nie widzę też szukającego. Nie wiem, gdzie on jest, więc nie wiem, czy jesteśmy od niego daleko, czy nie. Ale skoro go nie widzę, no to chyba jesteśmy... O nie! O nie! No co ty? O nie! O mój Boże! Dobra, mamy lipę. Mamy generalnie lipę. Musielibyśmy troszeczkę pobiegać, a boję się tutaj przemieścić, bo jak widzicie, typiara jest tutaj, ona jest zaraz przed nami i kolejna też, ale na szczęście ona wbiega na piętro, więc o nie, mamy coraz mniejszą szansę, żeby się troszeczkę poprzemieszczać. No i mamy lipę w związku z tym. Tak naprawdę typiarka jest też nad nami, więc mogła nas po prostu widzieć i zaraz może zaskoczyć. Oby nie. Oby się tak nie stało. Na szczęście, dobra, poszło trochę dalej. Chyba jest to nasza szansa, żeby się troszeczkę poprzemieszczać. A przynajmniej spróbować się poprzemieszczać. Boże, jakim ja jestem gównem. Jakim ja jestem gównem. Nie wiem. Dobra, ustawię się tutaj. Albo i nie, tak żeby nas nie było widać na pierwszy rzut oka. Dobra. I przemieścimy się. Ja bym się przemieściła generalnie w ten koszyk. Ogólnie i zostalibyśmy już jako koszyk, bo jesteśmy mali, więc nawet jak generalnie nie pasujemy do otoczenia, no to może nas po prostu typiarka nie zauważyć. A poza tym jesteśmy troszeczkę bardziej zręczni. Kurde, no umrę, ale to dlatego, że jest jakby późny etap rundy i jest już na tyle dużo szukających, że no to po prostu ciężko tutaj uciec tak naprawdę. A nuż widelec nam się tutaj uda, bo widzę, że typiarze nie ogarniają za nami tutaj gonitwy. Więc ten koszyk to chyba był dobry traf. Przepraszam, poruszam się tutaj. Troszeczkę póki nas nie widać, żeby sobie nabić kroków. Generalnie tutaj widzę, że ludzie nie ogarniają naszej kryjówki, no ale niepokoi mnie, że zostało tu jeszcze 40 sekund. To jest dosyć niepokojący traf. Schowamy się tutaj za ladą. Bo nawet jeżeli tutaj nie pasujemy, no to przynajmniej nas tutaj nie widać. A ja widzę dużo, więc tyle dobrze. Kurde, typiara by się mogła schować. Ona robi przypał. Ona robi przypał, bo tu zaraz... O nie, o nie, o nie, o nie. No co ty?
Hello there.
Nie widzisz mnie, prawda? Nie widzisz mnie? Nie widzisz mnie? Błagam, błagam, nie bij mnie. Nie, nie! No nie! Dobra, iść, uciekam. Uciekam, uciekam. Uwaga, uwaga, uwaga. Zostało nam 10 sekund. Musimy przetrwać. Musimy przetrwać. Kochani, musimy przetrwać. 4 sekundy, 3 sekundy, 2 sekundy, 1. Uwaga, uwaga. Dobra, wygraliśmy, mamy tutaj. Ale kurde, nie jesteśmy tutaj najlepsi. A szkoda, bo chciałabym, żebyśmy byli. No niestety nam się tutaj nie udało.
No i cóż, to by było na tyle, kochani, z tego odcinka. Jeżeli chcielibyście więcej, napiszcie w komentarzu. Pa, pa!